Hejo, witam Was w kolejnym odcinku z dueli. O, dzisiaj sobie zagramy kolejną partyjkę, bo czemu by nie? W tym tygodniu nie grałam w ogóle dueli, no bo niestety przez moją pracę, no to nie mam czasu za bardzo, żeby sobie tak pograć. Ale każdą wolną chwilę spędzam na nauce, także miejmy nadzieję, że może ta nauka nie pójdzie w las. Ale wiadomo, niestety pamięć czasami też potrafi zawodzić. Dobra, dobrał nam pana z Niemiec, przywitamy się z nim, okej. Jest za nami policja, to chyba nie trzeba wyjaśniać. E, wcale nie zoomowałam w Brazylię, widząc tego Red Soila. Okej, oponent puszuje, ale nie wiem, tutaj jest trzcina cukrowa, nie znam dystrybucji trzciny cukrowej w Nigerii, ale załóżmy, że tutaj, okej. Nie był to taki zły guess. Dobra. Um, to jest Blue Car czy to jest Striped Car? Wygląda jak Striped, ale nie wiem, tam coś jest napisane. Słońce na N? Ja mam wierzyć, że to jest jakaś cipiczapa Brazylia? Nie wiem, gdzie by tak mogła Brazylia wyglądać, ale wierząc, że tutaj jest Striped Car, no to chyba trzeba klikać Brazylia, tak mi się wydaje. O, Parana, Santa Catarina? Nie, chyba São Paulo do mnie nie przemawia. Nie wiem w sumie, co do mnie przemawia. Nie wiem, hedżuję. A, Parana. A gość dał w Argentynę. Okej. Tego szczerze się nie spodziewałam. W ogóle teraz zauważyłam, że można pisać na czacie między graczami, ale ja raczej z tej opcji nie będę korzystać. Po co tam człowiek ma się denerwować, nie? <laughs> Dobra, mamy Indonezję, a to jest... Hmm, intensywnie myślę nad Javą, bo jest jakoś tak... Nie wiem... No tak trochę dziwnie, no. Są jakieś palmy. Chyba na tym Sulawesi nie daje. Może nusy też by mogły wchodzić w grę, ale... A, to, to są liście. No, przed chwilą myślałam, że to jest murek z takich kamyczków, ale... O, nie wiem co, Kalimantan dać pod hedge'a? No, chyba będzie trzeba hedge'ować. A, Java jednak. Ale dobra, nadal jestem bliżej od niego. Okej, mamy auto ze Stanów. To jest ten smolkam legendarny. Co, to się Colorado klika? Wiem, że ono jakoś tak przez cały kraj przebiega, ale ciężko stwierdzić, jaki to jest stan. Przynajmniej dla mnie jest ciężko stwierdzić. A, Nevada, okej. Nevada też mogła być. Okej, mamy Black Cara. Jedziemy po prawej stronie, ale czemu jest podwójny pas? Ja chyba nie idę na tym Grecji. Czy muszę iść Grecję? Nie wiem, co to jest za blacha tam w oddali. No tył auta jest widoczny, no to chyba Grecję na tym klikam. Chyba że odwalam.
Ale nic innego nie pasuje niż Grecja z tymi podwójnymi pasami. To chyba musi być Grecja. Bo chyba nie inaczej, że Malezja. Okej, gość jest confused, ale daje dobry kraj. Uuu, jakiś legendarny sunset. Nie wiem, to słońce jest jakoś takoś... I czemu jedziemy środkiem? To jest klasyczne pytanie, które zawsze mam ochotę zadać. A to chyba są Stany? Czy to są Stany, czy Argentyna? Mam ochotę... Pierwsza myśl to była Argentyna, ale ja sobie nie ufam i dam Stany. Czy zmienić? Nie, chyba nie zmienia. Będzie boleć? Nie, na szczęście nie będzie boleć. No tak, Dakota przecież miała sens z tym, że było praktycznie pusto wszędzie. Nie wiem, gość mnie spuszował i ja jeszcze myślałam nad krajem i nie mogłam kraju wymyślić. E, to jest Rosja i to jest barszcz. Ta, to jest barszcz Sosnowskiego tak zwany. Ciekawe, on był tutaj gdzieś? W sensie w tym rejonie Rosji chyba konkretnie. Zobaczymy. Chyba że to jest jakaś Estonia dziwna, ale nie wiem szczerze. Aha, bo to było tam. Okej, tutaj bym chyba nie dała. Dobra, nie będziemy się zatrzymywać, będziemy lecieć dalej. Trafiamy znowu na niego. Więc zobaczymy, może się odegra za tą Rosję. Jest, jest antena. Nie wiem, ta architektura wygląda tak trochę... Chyba to jest Ukraina w ogóle. Tylko całe auto jest zablurowane, to mnie trochę niepokoi, ale może nie ma co się martwić. Nie wiem, szczerze, nigdy nie myślę o Odessie, ale tutaj pomyślałam o Odessie. Hmm. Może przyhedżować, bo to jest dopiero pierwsza runda. No dobra, jednak dobrze, że zmieniłam trochę guess, ale nie kliknęłabym blisko Polski. Okej. To jest raczej Brazylia po prostu. No wygląda jak Brazylia, no. Co będę wam mówić więcej? To jest kukurydza. Nie mam pojęcia, gdzie w Brazylii rośnie kukurydza. Chciałabym posiąść tą wiedzę. No, są jakieś takie pagóry, nie wiem. Dacie Spirito? Okej. tysiąc pięćset na Brazylii, na drugiej rundzie trochę będzie boleć. W ogóle jakie on ma najlepsze kraje? Okej, w najlepszych ma Brazylia. To chyba fartem dostał w najlepszych Brazylia.
Yeah. Słońce na S jest? To jest Black Car w ogóle? To jest Wietnam? Bo gość siedzi po prawej. Chyba ja na ten Filipin nie klikam, prawda? Copyright to nie wiem, czy mi coś pomogło, ale dwa cztery może być w Wietnamie, więc Wietnam... Okej, jest słup wietnamski, to jednak klikam Wietnam. Że aż tak zwątpiłam w samą siebie. Hmm, a z takim wyglądem? Nie wiem, nie ma gór z północy, więc chyba nie klikam północy, ale południa też nie chcę klikać, więc chyba przehaczuję środek po prostu. Okej. I on jest bliżej ze swojego kraju. <laughs> Nie będę oceniać tego guessa. Okej, znowu mamy auto. A, mamy auto. To jest Meksyk? Chyba na to wychodzi, że to Meksyk. A jeszcze się zastanowię nad tym. Nie no, chyba musi być. Chociaż nie wiem, czy ten słup w oddali jest oktagonalny. Ufając, że słońce jest na S, to chyba trzeba kliknąć Meksyk. Jaki copyright? Chociaż nie wiem, czy mi copyright pomoże coś na tym. Expose dwa pięć, nie wiem, chyba może być ok. No, no. W miarę git. Okej, mamy polski pavement w Turcji. Jest woda na south. Niestety to jest do wyline-upienia i to nie jest pocieszający fakt. Fakt, że mogą mieć tą rundę, też nie jest pocieszający. I to jest dobre pytanie, czy to może być ta woda, czy to jest ta woda tutaj. <laughs> Czekaj, zobaczymy, czy mamy jakieś góry. Czekaj, no bo my jesteśmy na jakimś wzgórzu. Czyli trzeba szukać górek. Tutaj tak średnio chyba te górki widać, ale... Chyba że może zaufać, że jesteśmy na tym koście tutaj. Mam nadzieję, że gość mi tego nie znajdzie. No, w sumie to działa w obie strony, bo gość zapewne liczy, że ja nie znajdę, tak samo jak ja liczę, że on nie znajdzie, więc... Nie wiem, zmienić na to? No, woda jest na south, no więc może być zarówno to przy tej dużej wodzie, a może być tutaj. Nie wiem, nie mam szczerze pojęcia. Dobra, może trochę ryzykuję. Okej, bo on szuka w Chorwacji. Chorwacja na tym? A może to mnie odkleiło? Czy on zmieni guessa? Okej, to tam było. Okej. Tutaj bym chyba nie pomyślała, ale z wodą na south miała to jak najbardziej sens. No dobra, to jest R P A. Na mnożniku dwa iks może poważnie zaboleć. Niestety. Hmm. Nie wiem, dać pod Pretorio bliżej.
Okej, teraz mamy Gen trzy. A, to jest Brazylia Gen trzy. To mi chcecie powiedzieć? Jakoś podejrzanie tutaj zielono jest. Mam ochotę kliknąć ten... Boże, nie mapę, tylko... Rondonie? Ale z drugiej strony się trochę boję. Więc chyba nie będę aż tak cwaniakować i po prostu kliknę normalnie coś. Gość ma w najlepszych Brazylia, więc to też muszę pamiętać. Słupy nie mają supportu, więc to może być wysoko. No chyba Maranhão to jest chyba głupi gest z mojej strony. Chociaż tam chyba insulatory z Maranhão są. Dobra, zostawiam Maranhão. Okej, gość też daje Maranhão, więc chyba dobry gest. No, jest kapkę bliżej, ale to wiadomo. Tak to bywa. Okej, mamy Kenię. Um, tak. Jest dosyć żółto. Co, po prostu klikamy napis Kenia chyba. Okej. Teraz my jesteśmy odrobinę bliżej. Okej, mamy Niemcy. Jest niemiecki bollard, a ja gram na Niemca, więc on zapewne coś może wydedukować z tego. Chociaż mi się wydaje, że te bollardy nie są regionalne. Chyba że może ta naklejka jest regionalna, no to wtedy mam trochę po pysku. Znaczy się w pysk mam trochę, ale dobra, no będziemy hedżować napis. No już nic lepszego nie wymyślę. On się zastanawia nad północą i południem chyba. Okej. Znowu jest odrobinę bliżej. Zapewne teraz sobie pluję w brodę, że nie poszedł niżej. Okej. Niestety to nie jest pocieszający kraj dla mnie. Zwłaszcza, że chyba... Czekaj, to muszą być Stany, na to wychodzi. Są jakieś drzewa, tam są jakieś wiatraki, nie wiem, gdzie jest farma wiatraków w Stanach. Uff. Co Dakotę mam na tym kliknąć, to mi chcecie powiedzieć? Czy ja mylę w ogóle kontynent? Ale chyba nie mylę kontynentu na tym. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mnożnik iks cztery to może zaboleć. Oj, co, przegrałam? Przegrałam chyba. Nie, żyję, okej. Nie no, na tym Texas klikać jest trochę wild. Przynajmniej w mojej opinii. Osoby, która nie zna się na Stanach. Dobra, teraz słońce na N. Co to jest? Nie, to nie może być chyba Australia. Czemu to wygląda tak strasznie europejsko? Co to są za krzaki? To ja na tym Chile mam klikać? Znaczy się przez chwilę pomyślałam tutaj o Chile, ale to chyba nie będzie jeden z najlepszych guessów, jakie bym chciała zrobić w mojej karierze geoguesserowej. Ta, nawet moja kariera się nie zaczęła. I chyba się nigdy nie zacznie. W sumie.
Może. Niech czas zweryfikuje. Kurde, no to drzewka takie jakieś takie. Nie wiem, mam teraz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt cent Australia Chile, nie? Najgorsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jakie można zrobić. Kurde, ale takich, ale takich płotków byśmy nie mieli chyba w Australii. Z takie ścieżki? Nie, dobra. Może jednak to jest głupi pomysł z mojej strony, ale klikanie na te nowej zelki? Hm? Ej, nowa zelka może mi się to podoba. Ale nie, chyba nowa zelka też tak nie wygląda. Już szczerze, nie wiem, co to jest. No, Ameryka Południowa strasznie kusi, ale nie wiem. Coś do mnie przemawia, że to jest Nowa Zelandia, niestety. Nowa Zelandia tak się kłóci ze mną i tak mówi. <laughs> Nawet chłop pisze that's gonna be G G, I guess. No, będzie G G, ale nie wiadomo dla kogo. <laughs> Dobra, to wysłałem ty G G i guessuję. Okej, to była Nowa Zelandia. Dobra, teraz, żeby nie trafić jeszcze raz na tego oponenta, to zagramy sobie Unrankeda, N M P Z. Zobaczymy, czy może się N M P Z uda wygrać. Okej, gramy na Polaka. Witamy się z nim. Okej, to jest Kazachstan. Tylko która to jest droga? Czekaj, kąt idzie w tą stronę. Jedziemy na south. Hmm. Jaka to może być antena? A to jest chyba ten, zachodni. Hmm, to chyba nie jest Kostanaj. To chyba też nie jest ta droga. O, jednak to była ta droga, okej. No, no to kliknęłam z taką niepewnością, ale ja widziałam tą drogę. No ale getowanie <laughs> drogi na N M P Z jest trochę wild. No dobra, nie ma co siadać na lawrach, bo teraz mamy chyba Filipina. Przynajmniej chciałabym wierzyć, że to są Filipina. Chociaż nie wiem, co to jest za słup, co jest po naszej prawej stronie. Jakaś tam woda jest jeszcze. Nie no, ale chyba klikam na tę Filipinę. Jeszcze tam w oddali jest woda na północ. Nie, żeby to miało pocieszać w jakikolwiek sposób. Oponent zapewne też do Filipiny. Tajwan klik? Z takim pavementem? A, po prostu chciał być bliżej. <laughs> A, się żartowniś znalazł. <laughs> Dobra, co? To jest Ukraina? No chyba na tym Rosji nie daje. Nie wiem, będziemy hedżować. Dobra, co on da? Też klikam. <laughs> Okej, dobry guess. Ale że to było Downtown Estonia, okej. Może miało to sens. Ale strasznie wyglądało jak Ukraina. Uuu, to jest to auto z Samoa amerykańskich? O co tu chodzi? Czekaj, paka z tyłu. Ale to nie wygląda jak Samoa amerykańskie.
Czekaj, to chyba muszą być te wyspy ten... Yy, U S. Tylko teraz trzeba trafić kolor, jaki może być. Chyba że ja odwalam teraz. Czekaj, a może to jest pick-up ten z Ekwadoru? Czekaj, nie, tylko copyright jest dwa dziewiętnaście, no to nie może być ten pick-up. No tak, przecież Gen trzy jest, Maćka, obudź się w końcu. Ale nie no, yy, blachy są ten, amerykańskie, więc chyba trzeba kliknąć. Nie, no to chyba musi być któraś z tych wysp. Chyba że to jest ten, chyba że to jest San Providencia. Znaczy się San Andrea albo Providencia. Okej, to, to była ta jednak południowa wyspa. No ale to i tak. <laughs> Okej. Witamy Polskę. Hmm, na co to może wyglądać? Czy ja takie drzewa widziałam u siebie na Podlasiu? Być możliwe, że widziałam. Takie drogi też widziałam. Czy w innych tych? Czy w innych widziałam? Widziałam. Nie wiem, myślę intensywnie, że to jest bardziej wschód niż ten. Okej. Lubelskie. Na początku chciałam kliknąć lubelskie, ale sobie myślę, nie, może nie, ale wschód. Wygląda jak wschód. No co jednak człowiek ze wschodu zobaczy, no to wschodu się nie pozbędzie. Wschodni vibe. Hmm, no to jest po prostu Kambodża, no. Co, będziemy skipować rundę? <laughs> Ojejku. I to jest runda, której nie chciałam widzieć, tak serio. Z jednej strony chciałabym powiedzieć, że to jest Bośnia, bo jest dwa pięć copyright, ale nie wiem, chyba klikam na tę Słowenię. Czy Chorwację. Przybliżenie twarzy do ekranu mi za bardzo nie da, bo są tylko kwiatki wszystkie. Znaczy się kwiatki, drzewka. Ale to chyba nie są Stany. Przynajmniej chciałabym wierzyć, że to nie są Stany. Nie wiem, chyba dam to Słowenię. Okej, to była Słowenia. Eee, <laughs> Czekaj, to jest chyba Indonezja. Tak, jest blacha indonezyjska. Bla, te daszki są z Javy. No i to była Java. Coś tam skupię oponenta, ale zapewne zaraz role się odwrócą i, o, i oponent będzie mnie skubał. Uuu, mamy Szmolkama. Co, Austria z tymi drzewami? Chyba to nie jest ten Smolkam ten z Kanady, prawda? Dobra, ryzyk fizyk, tak zwany. Okej, to była Austria. O, i to jest runda, której chyba nie chciałam zobaczyć. Jest Gen trzy, ale co mi po tym, że jest Gen trzy? Hmm, to chyba musi być jakaś Ameryka Południowa. Z Gen trzy to co, może Boliwia jakaś? Nie jestem najlepszym graczem Boliwii, więc... Peru na tym chyba nie, Argentyna na tym chyba też nie. Ewentualnie jakaś Brazylia pokręcona, bo czasami Brazylia też nie wygląda jak Brazylia. O, ciężka decyzja do podjęcia zostanie. No ale i tak w sumie to jest unranked, więc możemy się bawić po prostu jakimiś chipi-chapa guessami. Nie wiem szczerze, czy bym chciała tu Boliwię klikać. Ale na pewno to w Ameryce Południowej. Nie wiem, dać Boliwię? Nie wiem, dobra.
Oho, Botswana. Okej. <laughs> Okej, Botswana w takim miejscu. To chyba jest niegetable w ogóle. Znaczy się, na moim poziomie to jest niegetable. Ale generalnie dla pewno dla jakiegoś prosa, który Botswanę widział pierdyliard razy, to jest getable. Na Botswanie też nie jest to najlepsze, także by się wszystko zgadzało. Okej. Urugwaj, ale po złej stronie kraju dałam. Uuu, ale droga się rzuciła. Co to jest R... ta, T R P A? To jest chyba ta, Zea. Nie widzę blura chyba w pick-upa, więc to chyba musi być Zea. Czekaj, może trzeba ustalić, czy jedziemy lewą, czy prawą. Nie no, to jedziemy prawą, no bo widzę znak, że tam stoi odwrócony po lewej. Do tych dla jadących z prawej. Będziemy gotować drogę na czymś takim? Nie no, chyba mi się nie chce. Czekaj, kąt idzie tak, ale pinpointować drogi tutaj mi się nie uda. Nie to co w Kazachstanie. Aha, bo to była Jordania, okej. To Izrael? Okej. Okej, chyba bym nigdy w życiu Izraela nie dała na tym, ale Izrael miał sens z tymi pasami. Dobra, zagramy sobie ostatnią gierę i chciałam powiedzieć, że miałam włączone dwa tryby, No Move i N M P Z, i chciałam, żeby gra zadecydowała, na kogo grać. No i gramy na pana ze Szwecji. Na trybie No Move, co mnie w sumie pocieszę, bo na N M P Z jestem tragiczna, jak zresztą mogliście zobaczyć przed chwilą. Um, dobra, jest blur antena, ale nie wiem, co ja z tym robię. Ale to chyba musiało być te ruskie. To chyba nie jest żadna z tych, z tych międzynarodówek, nie? Hmm, co się robi z blur anteną? Nie wiem, kliknę U F E, bo ufam. <laughs> Aha, dobra. Czyli jednak nie ufam. <laughs> Dobra, i teraz mamy co? Eee... <laughs> Czekaj, to jest Wiet... Ta, Wietnam. Co ja może i Wietnam. Chociaż nie wiem, te domki w oddali chyba wyglądają na indonezyjskie bardziej niż na wietnamskie. Nie wiem, auta nie widać, ale to chyba nie ma różnicy. Hmm, czekaj. Czy ja daję teraz zły kraj na złym kraju, czy daję dobry kraj na dobrym kraju? Nie no, chyba zaufam, że to jest Indo. Okej, to było Indo. Dobra. Mamy bolardy, czekaj, to są chyba tureckie bolardy, bo strzałki są tureckie, więc chyba trzeba założyć taką opcję. Chociaż takie bolardy też widziałam i w Andorze, ale to ni chu nie może być Andora, więc... Sorki memorki, ale nie klikam tutaj, tutaj Andora. Hmm. Kurde, ale jakoś tak pusto tutaj jest.
Czy ja na pewno chcę dawać Turcję na tym? Nie no, chyba turecki pavement jest. Przynajmniej tak chcę wierzyć. Okej. Jednak to był zachód. E, wschód, przepraszam. Zachód to ja kliknęłam. <laughs> Dobra, Australia, jeden z moich znienawidzonych krajów. Czy to wygląda jak Wiktoria? Wiktoria przy Southern? To był Southern przy Wiktorii. Będę musiała któregoś dnia chyba kilka seatów na, ten, na Australii pograć. Bo totalnie nie łapię vibe'ów tego kraju. Okej. N T na tym. Okej. Chyba nigdy w życiu nie klikamy na tym N T. Albo ja nie klikam, przynajmniej. No dobra, witamy. Yy... Z Kanady czy Stany? Tak, odwieczne pytanie, jakie mogę zadawać samej sobie. Hmm, tutaj jest jakiś sticker, ale on chyba nic nie znaczy, tak przynajmniej dla mnie się wydaje. Czy te drzewa wyglądają na południowe? Chciałabym w to uwierzyć i chyba uwierzę. Gość daje północ? Michigan? Okej. No ale był coastal. Tam też mogły być te drzewka. Uuu. Jakbyśmy grali tutaj N M P Z, to bym chyba się rozpłakała, nie? Instant. Co to jest za słup? Jakiś taki insulator, taki, taki nijaki. No ale piękne drzewko. Ale czemu słońce na S świeci? Co to są Stany znowu? Nie mam pojęcia, co na tym kliknąć. Najgorszy gers zaraz będzie robiony. Nie, jednak nie. Chyba jest w miarę okej, ale Illinois jest takim miastem. Yy, drzewami? Argentyna? No po prostu Argentyna. Cofam to, co powiedziałam przed chwilą? To jest Brazylia, na to wychodzi z tymi słupami. Bo to chyba nigdy nie są chilijskie. Nie no, nigdy tak w życiu Chile nie wygląda. Tam jest nieregularne. Są tam za porty? Hmm. Okej. Gość za bardzo przyryzykował w południe i przegrał na tym. G G. Cóż, więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Bye!